Pòzwòlita, że jô bë chcôł zaznaczëc, że to je zéńdzenié z kandidatã na wójta, a nié z pełnomòcnikã wójta dotychczasowégò. Zaczinóm pò kaszëbskù dlôte, że jem dzejôrzem kaszëbsczim i ùcził jem na jednym zebranim, a tak na niekądze pòchwôlony. Czy pan no, zna język kaszubski, bo pan jest w gminie kaszubskiej? Jô wiém, że jô dzys, bò jem mieszkańcã gminë, le nié z Garcza, z fùl szacùnkã dlô waji, że wa kùrbita pò pòlskù, kùrbita pò pòlskù, bò wa jesta przedmieściem Kartuz. To ju nié takô błëchô wies kaszëbskô, zagùbionô. I jesz jedno rzekã. Zrzeszenié Kaszëbskò-Pòmòrsczé, dze nôwiãcy je tëch Kaszëbów, co jesz pamiãtają gadac pò kaszëbskù, kilkakrotnie prezesami byli nie Kaszubi z gnata i krwi, tylko z wyboru. Albo Kaszubi polskojęzyczni. I się bardzo przysłużyli kaszubszczyźnie, regionowi, promocji regionu. A zatem to chciałbym wykluczyć na wstępie, a przy, przypuszczam, że tutaj na przedmieściu w Garczu to może nie paść. Chciałbym do kandydata, nie do pełnomocnika wójta, bo mi się zdaje, że wójt będzie miał tyle czasu, że spotka się z mieszkańcami, przypuszczam w trzeciej fazie, gdy będzie miał już komplet informacji. Ja celowo nie wstąpiłem do Zrzeszenia Kaszubsko-Pomorskiego w Chmielnie, mimo że jestem mieszkańcem. Zapisałem się do Kartuz, gdy przyszedłem właśnie z innego miasta tu mieszkać, bo nie chciałem przeszkadzać wójtowi w tych sprawach regionalnych, bo był nawet członkiem zarządu, tylko nie zdążył na żadne zebranie, tylko sprawozdawca. Co do kultury, turystyki i organizacji pozarządowych. W kulturze mieści się język. I dobrze, gdy ktoś operuje językiem polskim, a téż gôdô pò kaszëbskù, bò srómòta to je wiôlgô, ja do Bambòrkù móm halanë. No i òna gôdô pò kaszëbskù czë pò pòlskù, nie wiem. Ale są jeszcze wyjątki w naszej gminie, nie tylko w naszej gminie. Są wyjątki, gdzie ktoś się posługuje trzema językami.
Kto to jest?
Ale gdzieś ty, chłopie, nie, bo nazwiska, wiem, że prokurator jest w Kartuzach. Więc mówi i kaszubskim, i polskim, i przeplata urwał nać albo kutany połamasie. I to w biały dzień w urzędzie publicznym takie sceny są i wtedy my się chwalimy, że znamy kaszubski język.
Tak.
Z łaciny.
Wiecie, kto zna kaszubski język? Dzieci, które się uczą w szkole kaszubskiego języka. I przychodzi do domu, mama, jô znała nowé słówkò, a jaczé? A wiész to, co to je to? Biéj do babcë, bò jô tak nie wiém. A zatem zaginęło nam coś w kulturze. W kulturze tego regionu. A zatem tu między innymi lwią część roboty zrobiło zrzeszenie, że ta edukacja wróciła. I mam pierwsze nie tyle pytanie, ile wątpliwość, bo język kaszubski w szkołach gminy Chmielno był jednym z późniejszych, już wiele innych gmin już to realizowało, a tyle co ja wiem, to chyba półtora roku temu dopiero w Miechucinie ruszyło. Niemniej jednak dobrze, że to ruszyło. Na to są subwencje z ministerstwa. Te subwencje trafiają do gminy. Nie jestem związany z tą gminą na tyle, żebym przyszedł do urzędu, zapytał się, a jak to, a jak to, a jak to, bo ja sobie zdaję sprawę, że trzeciego dnia już u mnie jest kontrola, czy szambo regularnie jest wypróżniane. W związku z tym nie wchodzę, ale wiem z innych gmin, jako działacz, bo my to jakoś jednak chcemy ogarnąć, że na opał, na dach, na płot, na chodnik, tylko jak najmniej na ten język kaszubski. Stąd też kładę yy, na sercu kandydatowi, by tej sprawie mógł się przyjrzeć, bo samo nauczanie języka to jeszcze nie jest to. Kultura regionu. Materialna, niematerialna. I mi chodzi bardziej to o niematerialną. A zespół, a chór, a jakieś kółko zainteresowań, a wycieczka krajoznawcza, bo źle się dzieje. Jeżdżę, jeżdżę w cudze kraje, a swoich stron nie znaje. I tak się zapytać, kto był w jakimś innym, no przed wojną to można powiedzieć, że dali trzeci trzeba ubëté, do jak na miara szedł i do wojska jachôł. W tej chwili jest komunikacja, szkoda, że ta sieć dróg jest taka, co jest na każdym zebraniu mowa o tych sieci dróg w gminie naszej i szkoda, że tak długo się dyskutuje, a mało się robi. I ten temat kultury chciałbym zamknąć tym, że sztuka ludowa też ginie, jeśli my te dzieciaki w szkołach nie zaszczepimy jakimś działaniem, jakimś, bym powiedział, yy, zainteresowaniem. I na to są te subwencje. Szeroko pojęta kultura regionalna, żeby tym dzieciom przybliżyć. Także proszę tu kandydata o to, żeby to w swoich zamiarach uwzględnił, gdzie powiem szczerze, że y, gdybyśmy mieli dzisiaj to rozliczać obecnego wójta, a ja nie chcę, ja chcę mieć spokojną noc. W związku z tym uważam, że można było więcej zrobić. Turystyka.
Perełka Kaszub. Wielkie tytuły, wielkie znamiona, a plan rozwoju turystyki, przepraszam, pytam się, czy kandydat wie, że nie ma? Że robi się ad hoc pewne rzeczy? Że ten park kamienny to już nie schodzi y, mieszkańcom nie tylko Chmielna, y, mieszkańcom z ust, że brak infrastruktury, którą trzeba turyście przygotować, nie tylko, że on zajedzie, czy on ma parking, czy on ma restaurację. Proszę zwróćcie uwagę, że wiejskie, że sioła, do których trzeba dojść pieszo, bo nie sztuka iść na, na wycieczkę, na Śnieżkę i potem się pyta przy śniadaniu, a czy tam można samochodem jechać? Tak samo tutaj. Jest turysta pieszy, jest kajakarz, jest inaczej urządzający, czy o kijach sobie uprawia, że tak powiem, turystykę. I jedzie samochód, on się chowa w krzaki, żeby samochód go nie trącił. Ja nie mówię o Garczu, ja nie mówię o Chmielnie, ja mówię o tych właśnie małych wioskach, gdzie drogi niejednokrotnie są gruntowe. I to są tematy, które miałyby mieć, że tak powiem, być wzięte pod uwagę. Zatem infrastruktura szeroko pojęta, która mieć powinna odbicie w planie zagospodarowania przestrzennego. Yy, lampy. Faktycznie idą wybory, no to gdzie się da zapalać lampy, a drogi do mniejszych wsi są ciemne. No kto, przepraszam, dzisiaj o godzinie jedenastej pójdzie na park y, kamienny w Chmielnie? Czy kto od y, Chmielna do Krefty, do ośrodka będzie spacerował w tej z powrotem hynu cyryk, bo tam się wszystko pali. I nie wiem, czy to są nasze pieniądze, czy to są wójta pieniądze. A zatem tutaj znowu kładę kandydatowi na serce sprawę planu zagospodarowania turystycznego, realnego, żeby to zrobili eksperci, konsultowane na zebraniach wiejskich, bo tu padło, że konsultacje na zebraniach wiejskich, ale ja słyszałem, że w Zaworach, czy tam konsultował ktoś tą drogę od Krefty do, do wsi, nie wiem. I trzecia sprawa, organizacje pozarządowe. No, rzutem na taśmę mówi się o dwóch stowarzyszeniach drobnych, które już nawiązały współpracę z wójtem. Tymczasem do tej pory tutaj były takie głosy, że ja wójt dam, ja wójt załatwię, ja. A może jeśli będzie porozumienie, wystąpią organizacje, tak jak to jest w innych gminach, Z projektem, z planem, ze sprawozdawczością przedstawią, że my możemy te dożynki zrobić, że my możemy tą imprezę rekreacyjną zrobić. Plan, kosztorys, wójcie, proszę nam zawierzyć. Jednego roku jedna impreza, wyszło dobrze, rozliczyli się, trzeciego roku trzy imprezy. I to ja uważam wykorzystanie społeczności obywatelskiej. Ja uważam, że to jest wykorzystanie organizacji pozarządowych. A być na garnuszku, wisieć na klamce z prośbą, a może coś kapnie, uważam, że to już nie ten czas. Ja nie szukam winnych. Ja nie rzuciłem tu żadnym nazwiskiem. Ja uważam, że dotychczasowy system zarządzania w gminie nie jest najszczęśliwszy. Tak bym zakończył i rozumiem, że nowy kandydat, jeśli przebije się, co mu życzę, jeśli się przebije, to żeby były konsultacje, żeby był budżet obywatelski przejrzysty, transparentny i żeby było współrządzenie obywateli gminy z wójtem i samorządem. Życzę wszystkiego najlepszego i przepraszam, że ten głos trwał trochę dłużej, ale mnie też na sercu leży kaszëbizna na gminie. Tej perełki. Dziękuję.